Wielka dzwonnica, wielka rzeka i wielki pan to źli sąsiedzi, jak mówi stare przysłowie francuskie. Nie chcę mówić, a nie mówiłem, i jednak stary dobry projekt, jeden z ważniejszych dla naszego regionu, dla wspólnej sprawy, czyli Nord Stream, kolejne dwie nitki Nord Stream o nazwie Nord Stream 2 zostaną dowiezione do końca, bo przecież jakże miało być inaczej, już to było widać 3 listopada 2020 roku, kiedy wybory, skradzione wybory przejął renegat Joe Biden. Należało tego oczekiwać, kto tego tutaj w Warszawie nie widział, ten był ślepy i kaprawy na jedno oko, a w ogóle o czym my tutaj mówimy? Całe podejście polskie strategiczne do tego projektu było jak zwykle klasycznie idiotyczne. Trzeba było z racji takiej, że nie miało się, jak pokazały teraz te przypadki ostatnie, nie ma się żadnego przełożenia na, jeżeli już się zdecydowano na stawienie, tak jak podobnie przecież jak było z pierwszymi dwiema nitkami Nord Stream 1, Polska nie miała żadnej siły, żeby się przeciwstawić temu projektowi, jeżeli już zdecydowano się by na to, a powinno się po prostu podwiesić pod tenże projekt, żeby w jakiś sposób mieć przynajmniej jakiś wpływ za pomocą udziałów, zasiadania w radach nadzorczych. Jeżeli nie można się temu przeciwstawić, to trzeba się do tego podłączyć. Polacy, Poliniacy, nie Polacy. Polacy potrafią myśleć, że to bydło polińskie, które nami rządzi, nie potrafi tak myśleć, bo to są po prostu wystraszeni idioci, którzy myślą, że jeżeli będą robili wszystko, czego sobie za Waszyngton od nich zażyczy, to będzie jakoś po Bożemu, będzie dobrze. A pokazują wypadki ostatnie, które nie dziwią, które nie zaskakują, że nie będzie jednak tak dobrze. 16 czerwca słynne spotkanie w Genewie Putin-Biden już pokazało, że Ameryka jednak amerykańska administracja po początkowych pohukiwaniach, że będzie ostro jechała z Chinami i z Rosją, jednak nie będzie mogła sobie wyobrazić takiej poważnej gry z Chinami bez przyjaznej co najmniej neutralności Rosji na Półwyspie Europejskim. To się nie obejdzie. Od XVIII wieku niczego nie można ułożyć w regionie ani na Półwyspie Europejskim bez udziału Rosji. Nord Stream 2, powstanie Nord Stream 2 powoduje moczenia nocne u półgłówków polskich w rodzaju Kalksteina, Macierewicza, a to są nasi strategzy z doradcą w rodzaju bezmózgiego Targalskiego, głównego klauna trzeciej RP, przebijającego wszystkich innych klaunów.
Tym niemniej trzeba po prostu śmiało po prostu spojrzeć prawdzie w oczy. Jesteście durniami i klaunami, jeżeli nie widzicie, jak między innymi nie tylko wasza polityka, ale i poprzedników doprowadziła Polskę do takiego stanu, że nikt nie musi się z nami liczyć. Po czerwcowej wizycie, po czerwcowym spotkaniu Biden-Putin szło już oczywiście ku temu, że interesy niemieckie muszą być zabezpieczone, muszą być gwarantowane ze strony Stanów Zjednoczonych. To także powoduje, że trzeba będzie się przyjrzeć temu, co będzie robione ze ZWID-em 19, dlatego że ta akcja z kolei skutkuje poważnymi problemami i dla eksportu, i dla importu niemieckiego, dla gospodarki niemieckiej, dla przemysłu motoryzacyjnego. Tym Niemcy mogą przychylać się ku temu, żeby troszeczkę przyciszmy to straszenie tego bydła. Mówię tutaj o elitach, które mówię, żeby to bydła jednak nie przesadzajmy, ponieważ my tracimy. Zobaczymy, które z opcji, tam się ścierają różne poglądy, różne interesy, która z opcji i w Waszyngtonie, i w Berlinie zwycięży. I przed spotkaniem słynnym już pani kanclerzycy Merkel z Bidenem 12 lipca przylatuje do Berlina komik żydowski pan Żeleński na spotkanie z panią Merkel. Proszę mi wybaczyć, nie przygotowałem się do tego nagrania w tym sensie, że nie obejrzałem, czy na tych oficjalnych zdjęciach ze spotkania pani Merkel ponownie ujawniała jakieś swoje moce demoniczne, w niej mocno ukryte w obecności tego żydowskiego komika, bo zazwyczaj ją mocno telepało, kiedy spotykała się z Żeleńskim. Nie sprawdziłem, czy teraz też 12 lipca miało miejsce jej uroczy, sympatyczny, lubiany nie tylko przez Polaków, ale także przez ludzi z innych krajów, breakdance Merkelowej. Jak taka ropucha, jak ci Niemcy są naprawdę. Adolf Hitler miał rację, że kiedy przegramy tę wojnę, to już tutaj wszelki cenny element przestanie w tym narodzie istnieć i jeżeli Niemcy pozwalają sobie na to, żeby taka jakaś przebrzydła ropucha <laughs> rządziła nimi, to naprawdę to ja już nie wiem, jak to, co o tym wszystkim myśleć. 12 lipca przed spotkaniem z Bidenem Merkelowa spotkała się z Żeleńskim, zaklepała tam go okrągłymi zdaniami, że stary, <laughs> wszystko będzie dobrze, nie przejmuj się. My po prostu pokłosiem tego będzie, poza okrągłymi zdaniami, które nic nie wnoszą i nic nie dają, nie mają żadnej mocy politycznej, żadnego przełożenia bezpośredniego na działania polityczne, to my Niemcy zajmiemy się uzielonieniem waszej gospodarki energetycznej i waszego rynku energetycznego. To my będziemy, nie przejmuj się, Władimir, ty jesteś sługa narodu, ty rozumiesz, o co chodzi. Mówiła do niego Aniela, my będziemy po prostu przez Niemcy, od nas będziecie kupowali ten rosyjski gaz, jakoś to będzie, spokojnie, nie przejmuj się. I 16 lipca widzieliśmy spotkanie pani Angeli Merkel w Waszyngtonie z Joe Bidenem, który wszystko musi czytać z kartki, nie jest do końca pewien, z kim się spotyka. To szkoda, bo na pewno Targalski by mu tam świetnie podpowiadał, co i jak robić, przede wszystkim wobec Rosji. To spotkanie, pokłosie tego spotkania oczywiście wywołuje silne mazy nocne u takich ludzi jak Kalkstein czy Targalski z Mazy Mazy, bo pokazuje, że wraca tradycyjne, klasyczne, nic nowego myślenie klubu mocarstw tu na Półwyspie Europejskim, gdzie interesy podrzędnych narodów, czy takiego zupełnie sezonowego podmiotu jak Ukraina, zsomalizowany Banderstadt, czy takiego mniej sezonowego, ale sezonowego jak Bolanda. Te wielkie państwa nie muszą się liczyć z naszymi interesami, mogą po prostu, no nie powiem, co chciałem powiedzieć, bo to nie uchodzi tutaj na YouTubie. W każdym razie dla osłodzenia tej goryczy, choć ja wiem, czy goryczy, że ten sługa narodu Żeleński przecież jest zdrajca i renegat, to ma to gdzieś, czy co tam się będzie działo z jego krajem. Najważniejsze to, żeby mafia, którą reprezentuje, się nachapała, póki go nie zdejmą, bo mogą go zdjąć, bo jest z ekipy poprzedniego sukinsyna, z ekipy pana Donalda Trumpa. On nie jest z ekipy pana Joe Bidena i akurat Żeleński, ta ekipa sporo napsuła krwi Bidenowi w kampanii i oni tego na pewno mu nie zapomną, ale na osłodę zaproszono na 30 sierpnia pana sługę narodu Żeleńskiego do Waszyngtonu, gdzie tam też Joe Biden poklepie, może nazwie go córką lub jakimś tam innym człowiekiem, bo przecież on, tak jak powiedziałem, nie za bardzo orientuje się, z kim się spotyka. Ławrow, mówiłem o dwudniowej wizycie w połowie lipca w Moskwie Kerry'ego. To oczywiście jest pokłosie, bo ciąg oczywiście jest taki. Zawsze, jeżeli chodzi o Półwysep Europejski i o Bliski Wschód, zawsze ustalają wszystko między sobą dwaj nadrzędni gracze, czyli Rosja i Stany Zjednoczone. Później podwykonawcy tacy niemiecko-francuscy, czy mogą się zajmować dopowiadaniem i dookreślaniem pewnych wytyczonych kierunków strategicznych. W związku z tym najpierw Putin spotkał się z Bidenem, potem pani Merkel, kilka dni, miesiąc później pani Merkel z Joe Bidenem, a na przykład w połowie lipca na 2 dni, ponad 2 dni przyjechał pan John Kerry, były wiceprezydent Przepraszam, były sekretarz stanu za administracji Obamy. Przyleciał Żyd urodzony w Paryżu, amerykański, który przyleciał do Moskwy na 2 dni, żeby rozmawiać tam z Ławrowem bardzo długo o rzeczach strategicznych, obejmujących od Syrii, Rumunii, kwestii balansu strategicznego. Tego Redzikowa to tam znowu nie będzie. Ten Targalski to już będzie w ogóle się codziennie moczył, jak się dowie, że tych Redzikowych nie będzie i jak te wojska amerykańskie te wyjdą ze stanu, z Polski, choć nie wyjdą. Choć nie, oni tak łatwo nie wyjdą, to Targalski będzie miał mniej moczeń nocnych. Więc Kerry rozmawiał z Ławrowem od Ukrainy, Syrii po równowagę strategiczną, rzeczy związane z cyberbezpieczeństwem, z unormowaniem relacji wojny cybernetycznej między wszystkimi ważnymi krajami na świecie. A pokłosiem także tego, jak powiedziałem o tym, że są zajęcia w podgrupach, była kolejna rozmowa telefoniczna. Kerry był tydzień temu w Moskwie i 21 lipca dzwoni do Ławrowa, żeby jeszcze dopowiedzieć następne kwestie związane z równowagą strategiczną i z interesami obu krajów. A także tego dnia dla osłody <laughs> Murzynów do Kijowa przylatuje pan Derek Chollet z Departamentu Stanu, żeby tam poklepać właśnie tych szabes gnojów w Kijowie i powiedzieć: dobra, dobra, nic się nie stało. I przylatuje także do Polaczków i tam pan Przydacz, z nim się jeden z sekretarzy stanu w polskim tak zwanym MSZ się z nim spotykał, też tam pogadali, jest okej. Pan Przydacz nie wiadomo po co i nie wiadomo dlaczego 19 lipca pojechał do Kijowa, żeby, uwaga, żeby ustalić wspólne stanowisko polsko-banderowskie co do decyzji Stanów Zjednoczonych w sprawie Nord Streamu, bo Nord Stream oczywiście powstanie. I to tyle, to taka skala polińskiego upadku znaczenia, wspólne oświadczenie polińsko-banderowskie dotyczące, nie chcieli nas, załatwili z nas ponownie i wszystko będzie intelektualizował w cudzysłowie, bo to jest akurat oksymoron, intelektualizowanie i Targalski to jest oksymoron i to będzie ten, który moczy się i ma mazy nocne na punkcie Rosji. Targalski będzie coś tam tłumaczył, że no po prostu to znowu Niemcy i Tusk wraca do gry i tego typu bełkoty. To barany są. Ale fajnie, że są. Bardzo dobrze, że istnieją, bardzo dobrze, że funkcjonują w życiu publicznym, bo bez nich byłoby nudno.
21 także kiedy pan Ławrow rozmawiał z panem Kerrym, który jest specjalnym wysłannikiem do spraw klimatu prezydenta Stanów Zjednoczonych, on tam wcale nie mówi, choć klimat jest ważnym narzędziem, tak jak ZWID 19 jest bardzo ważnym narzędziem w polityce, w geostrategii amerykańskiej, tak samo walka o ocieplenie klimatu jest bardzo ważna. Arktyka, tam wszystko widać. Chłopcy i Rosjanie rozumieją, o co kaman, i wszyscy ci bandyci rozumieją, po co i co się mówi, tylko polińskiej niedojdy, renegaci i durnie idioci nie rozumieją, o co kaman. 250 Abramsów kupujemy, zuchy, <laughs> po prostu zuchy. Wiecie Państwo, że już od wielu dziesięcioleci w kancelariach dyplomatycznych i w ogóle wśród tak zwanych elit Zachodu najlepsze kawały opowiada się o tych polińskich baranach i zdrajcach. Łatwo kupić, łatwo sprzedać, zawsze można coś zyskać. Idź do Polaków z tym, oni są najgłupsi w Europie, z nimi się można wszystko załatwić. Do Poliniaków, nie do Polaków, to jest to rozróżnienie, proszę się tam nie oburzać. 21 lipca, jak powiedziałem, Kerry rozmawiał z Ławrowem. Tego samego dnia, 21 lipca, do Bolanda przylatuje jakaś kanalia o nazwisku Derek Szalet i rozmawia z jakimś gnojem o nazwisku Przydacz. Ci wszyscy ludzie z polińskiego MSZ-u są do skasowania. Cały poliński tak zwany MSZ do gołej ziemi. Tam nic nie zostanie w ogóle. Zostanie tylko kot Targalskiego. Więc 21 lipca także na łóżko szeptała sobie Angela Merkel z panem Władimirem Putinem. I to ten notatkę z tej rozmowy dedykuję temu pacanowi, który mnie ogląda, czyli temu bezmózgiemu klaunowi Targalskiemu. Rozmowa telefoniczna kanclerz Niemiec Angelą Merkel z inicjatywy strony niemieckiej Władimir Putin przeprowadził rozmowę telefoniczną z kanclerzycą. Władimir Putin po raz kolejny złożył kondolencje Angeli Merkel w związku z bezprecedensowymi powodziami w zachodnich Niemczech. Okazuje się, że tamci imigranci i te mniejszości w ogóle mają w dupie, nie pomagają tym Niemcom w tym, no co to nas obchodzi, my chcemy tylko po prostu socjal. Może jeszcze jak trzeba, to jak są głupsi, to kleszcza za darmo, naprzeciw szczypawę za darmo i po prostu dawajcie nam hajs i dajcie nam spokój, niech to wszystko tonie, to nas nie interesuje. Więc które spowodowały liczne ofiary i ogromne zniszczenia. Ze swojej strony kanclerz federalna wyraziła nadzieję, że w najbliższej przyszłości uda się uporać z pożarami lasów w Jakucji, bo tam są pożary na Syberii, pożary w Stanach Zjednoczonych. Co daje asumpt do tego, żeby ci od ocipienia klimatycznego rytualnie rwali na sobie ubrania i mówili, no a jednak trzeba po prostu dbać o to, żeby wszędzie było zielono. Koniec z gospodarką węglową. Jak się później tylko przyjrzymy, to ta gospodarka oparta na węglu będzie tylko skasowana tylko w tych krajach, w których rządzą słabe i renegackie tak zwane elity, bo w innych i silnych krajach, Rosja, Chiny, nadal będzie się i w Indiach, no w Indiach będzie się nadal i w Stanach Zjednoczonych też, spokojnie, spokojnie.
Liderzy są zadowoleni ze zbliżającego się zakończenia budowy gazociągu Nord Stream 2. Prezydent Rosji zwrócił uwagę na konsekwentne zaangażowanie strony niemieckiej w realizację tego projektu, który ma charakter wyłącznie komercyjny i ma na celu wzmocnienie bezpieczeństwa energetycznego Niemiec i Unii Europejskiej. Sama prawda. To wszystko prawda. Angela Merkel poinformowała o wynikach dyskusji na temat sytuacji wokół gazociągu podczas niedawnych rozmów z prezydentem USA Józefem Bidenem w Waszyngtonie. Odpowiednie uwagi wygłosił Władimir Putin. Nie wiemy, jakie uwagi, nie zostało to ujawnione. Jako osobny temat prezydent Rosji i kanclerz federalna poruszyli kwestię możliwości przedłużenia umowy między Gazpromem z Naftohazem Ukrainy o transporcie gazu przez terytorium Ukrainy po 2024 roku. Kontrakty ukraińsko-rosyjskie wygaszane są w 2024 roku. Zobaczymy, co z tym będzie. A spokojnie, Rosja może nawet na to pójść. Wymieniając poglądy na temat wewnętrznego kryzysu ukraińskiego w kontekście wyników spotkania Angeli Merkel z prezydentem Ukrainy Włodymirem Żeleńskim, komikiem, sługą narodu, 12 lipca prezydent Rosji zwrócił szczególną uwagę na jawnie dyskryminujące prawo o ludach tubylczych na Ukrainie, przyjętą przez Radę Najwyższą, dyskryminującą mniejszość rosyjską, rosyjskojęzyczną. Nikomu ani się Ścierakowskiemu, ani Janciowi od kamienic, który zjadł zęby na prywatyzacji, śpiewakowi nie przychodzi do głowy, żeby gardłować przeciwko opresjonowaniu nie tylko mniejszości rosyjskojęzycznej na Łotwie, na Ukrainie, ale także sekowaniu i niszczeniu tamtejszych mediów, ograniczaniu działalności tamtejszych mediów rosyjskojęzycznych. Nie, nie ma, to są te podwójne rabiniczne standardy. Podkreślono również potrzebę ścisłego wdrożenia mińskiego pakietu środków z 2015 roku uznanego przez władze Kijowa. Biden w rozmowie z Putinem potwierdził, że tylko porozumienia mińskie, czyli federalizacja Ukrainy, są drogą do uwolnienia się od tego śmierdzącego już trupa o nazwie Ukraina U. Cichodajska, która lata teraz po Stanach Zjednoczonych i po Europie, także prawdopodobnie zostanie wygaszona i to szybciutko będzie tam skończy może jak Raman, wróci do Białorusi, przeprosi i jak posmaruje się, bo takim osobom trzeba tam troszeczkę dosypać hajsu, bo to przecież wszystko za hajs, to i powie całą prawdę o tej całej parodii z tymi kolorowymi rewolucjami, którą Berlin z Waszyngtonem chcieli przeprowadzić latem, to znaczy przeprowadzili, ale Mińsk dał niezły odpór, chwała Bogu, że Białorusini mają swojego prezydenta Aleksandra Łukaszenkę tam na miejscu i może ta Cichodajska opowie, jak to było i jak to było i będzie może nawet fajny serial z tego telewizyjny powstanie, kto to wie. Życzę Państwu miłego, miłego, miłego dnia. Aha, a co do kolorowych rewolucji i tych wszystkich symboli, to przypomnę tylko, że w 1789 roku Pamiętacie Państwo, wielka rewolucja, wielki terror zwidowy, rewolucja francuska rozpoczynająca się między innymi, zaczynała się od zdobycia Bastylii. Wiecie, bo chodziło o uwolnienie tam uwięzionych obrońców ludu i aktywistów społecznych z ówczesnych LGSS-ów i tak dalej. A tymczasem się okazuje, że więźniami wtedy siedzącymi w Bastylii było tylko czterej fałszerze, dwaj wariaci i jeden erotoman.